Witajcie oporni, ja jestem Natalia.
Ja jestem Karolina.
Jesteśmy z trzeciego Liceum Ogólnokształcącego imienia Unii Lubelskiej w Lublinie i dla Was będziemy prowadzić kanał Zdrowy Styl Życia dla Opornych, Vademecum, w skrócie Z S Z D O, kropka Vademecum. No, nasze, nasze zainteresowania są zupełnie inne niż mogłoby się wydawać po zrealizowanych wkrótce na tym, na tym kanale projektów. Ja się interesuję tańcem, sztuką i medycyną sądową.
No, ja interesuję się muzyką i chorobami psychicznymi, jakkolwiek to by nie zabrzmiało. E, nasz projekt zrobiony jest w celu propagowania zdrowego stylu życia, czyli uświadomienia, że nie jest to aż tak trudne, jak się może wydawać. Nie jest to aż tak pracochłonne, czasochłonne. E, no i naprawdę może być łatwe, przyjemne i miłe.
Proste. Proste.
Chcemy Was zachęcić właśnie do zdrowego stylu życia, do ćwiczeń, do zdrowego odżywiania, zrezygnowania z fast foodów, czyli czy, to zachęcić.
Czytania etykiet. Zachęcić, tak.
Zachęcić do etykiet, e, czytania etykiet i zwracania uwagi, co to jest <clears throat> pod jakimś E dziewięćset dwadzieścia.
Na przykład. Chociaż nie tylko, niektóre nazwy właśnie ciężko jest rozpoznać, są łacińskie. I tak w skrócie Wam powiemy mniej więcej w takich najgroźniejszych, że się tak wyrażę.
Najmniej pożądanych też w składzie.
Tak.
Ja nie chcę być pierzem w ciastku.
Na przykład, <laughs> o tym później. Nasz kanał będzie zawierał parę serii.
W pierwszej serii, w sumie one będą się tak różnie pojawiać, e, znajdą się ćwiczenia w zdrowym ciele, zdrowy duch, czyli zbiór prostych lub trudniejszych ćwiczeń, które można wykonać zarówno w pracy, w szkole, w domu, w autobusie, gdziekolwiek sobie zażyczycie. I takich, które lepiej w pokoju wykonywać samotnie, bo się wygląda dziwnie.
W autobusie? W autobusie.
Też się da.
No dobra.
Później drugą serią jest seria o żywności. Jesteś tym, co jesz. Jak to Natalia stwierdziła, nikt nie chce być.
Lepiej być burakiem niż wielkim hamburgerem.
Hamburger ma kształt, burak okrągły jest. No dosłownie, czyli właśnie to wszystko E, nie E, jakieś syropy glukozowo-fruktozowe i inne wymysły producentów.
Wymysły cywilizacji.
Też. E, o żywieniu, czyli co to jest wielki potwór, kilokaloria, białka, tłuszcze, w ogóle po co nam to wiedzieć, ile jemy, jak to liczyć, w czym czego ile jest, no i co to są te diety wszystkie.
Tak, wreszcie Wielką się będzie mógł wykazać. <laughs> Tak.
Kiedyś trzeba.
Nie mocz rąk w kwasie, czyli seria o środkach czystości, czyli ile jest substancji myj- myjących, czyszczących w proszkach, w innych pastach do zębów.
I tak naprawdę jak możemy to zastąpić, tak wiecie, zdrowo. Czyli na przykład jakieś proste, jedna substancja, żeby coś zrobić. I co się kryje w białej paście, to będzie seria o kosmetykach. Tutaj Karolina może się więcej trochę wypowiedzieć.
O kosmetykach, co się tak naprawdę kryje w rzeczach, które używamy codziennie, bo musimy? Czy da się to jakoś zdrowo zastąpić, a jeżeli nie, to przynajmniej znaleźć coś, co ma tego wszystkiego mniej, bo w paście jest jedna rzecz myjąca, a trzy aromaty, które no, nie mają aż tak miłych skutków, jakby się mogło wydawać przy dłuższym stosowaniu.
Na pewno zapraszamy Was na nasze portale społecznościowe, takie jak Facebook, Instagram i Snapchat.
Jesteśmy w trakcie przeprowadzania ankiety internetowej dotyczącej zdrowego stylu życia, czy ludzie są świadomi, czy nie. Będzie też sonda uliczna.
Mam nadzieję, mamy nadzieję przynajmniej, że ludzie tak, że pokażemy, zgodzą się, pokażemy Wam taką wideorelację z tego, jak przeprowadzamy tę sondę.
Zgodzą się.
No i w zasadzie zachęcamy Was do właśnie zaglądania na nasze media. Zapraszamy Was do wzięcia udziału w ankiecie. Wszystkie informacje dodatkowe znajdziecie w opisie filmiku. My się z Wami żegnamy. Do, do następnego razu. Do za tydzień.
<laughs> Cześć!